Weekend czwartego piątego marca to jest ostatni weekend, gdzie można skorzystać z lodowiska, dlatego serdecznie wszystkich zapraszamy. Od godziny dziesiątej do godziny dwudziestej pierwszej z przerwami technicznymi od czternastej do piętnastej i od siedemnastej trzydzieści do osiemnastej.
Dlaczego właśnie początek marca to jest ten moment, kiedy czas zamknąć lodowisko?
To już jest taki czas, kiedy ten dzień jest coraz dłuższy, ludzie coraz częściej wychodzą już na zewnątrz, a nie korzystają już z takich atrakcji jak lodowisko czy, czy obiekty sportowe. Więc, więc postanowiliśmy zamknąć piątego, piątego marca. Przypominam tylko, że jesteśmy otwarci już od początku praktycznie listopada, więc, więc ten sezon trwał cztery miesiące.
Czy było duże zainteresowanie w tym roku?
Tak, było bardzo duże zainteresowanie. Mieliśmy czterdzieści cztery tysiące osób, które weszły na nasze lodowisko. To są statystyki na początek tego tygodnia. Prawie dwadzieścia pięć tysięcy wypożyczeń łyżew, sześć i pół tysiąca dzieci ze szkół tutaj naszych powiatowych odwiedziło lodowisko także, także jesteśmy zadowoleni z, z frekwencji.
Jak wygląda sytuacja z karnetami, jeżeli ktoś wykupił, później z różnych przyczyn nie przychodził, a teraz nagle to zamknięcie go zaskakuje?
Tak jak już wcześniej wspomniałem, następny sezon planujemy rozpocząć już w listopadzie, więc karnety przechodzą po prostu płynnie na ten nowy sezon, także jeżeli ktoś ma karnet i go nie wykorzystał, to nie musi się martwić, ponieważ te wszystkie środki zostaną na pewno do wykorzystania.
Kończycie sezon zimowy, czyli właśnie lodowiskowy. Jak długo będzie trwał demontaż teraz tej płyty lodowiska i będzie można korzystać z boisk?
Znaczy sam demontaż to jest szybka sprawa, bo to trwa około dwóch, trzech dni, natomiast no, będziemy musieli zaczekać, aż stopi się ta tafla, co trwa tak do trzech tygodni zazwyczaj. Po zakończeniu sezonu, jak tutaj doprowadzimy ten obiekt w środku do, że tak powiem, stanu używalności po sezonie zimowym, będzie kort tenisowy oraz w tym roku chcemy jeszcze zakupić dwa boiska do badmintona i chcemy uruchomić również tutaj możliwość gry w badmintona.
Kiedy będzie można skorzystać z tego już właśnie na zasadzie innych aktywności?
Myślę, że już początkiem kwietnia, myślę, że po świętach wielkanocnych spokojnie będzie można korzystać tutaj z tenisa oraz, tak jak mówię, z badmintona.
Konieczne będą rezerwacje?
Tak, zawsze jest tutaj konieczna rezerwacja, no ponieważ jest to obiekt zamknięty, więc musimy dostosować tak nasz grafik pracy do tego, żeby tutaj się dostosować do klientów.
Czyli co, żegnamy powoli zimę, teraz aktywności bardziej letnie.
Tak, żegnamy zimę, czekamy na lato, czekamy na klientów. Zresztą tutaj cały czas się coś dzieje. Ten obiekt to nie tylko lodowisko, to również boisko ze sztuczną nawierzchnią, które żyło przez całą, przez całą zimę. A w planie mamy jeszcze, tak mogę zdradzić, budowę kortu do padla. To jest połączenie tenisa ze squashem, no ale to jest w planach, zobaczymy, kiedy uda nam się wybudować taki kort.
To też miałoby być tutaj pod zadaszeniem?
Nie, to będzie tutaj zaraz za halą sportową, tam gdzie mamy taką wolną przestrzeń, żeby umieścić taki kort. To jest kort o wymiarach dwadzieścia na dziesięć metrów.